Droga wojewódzka 454 to niezwykle istotna droga dla województwa opolskiego. Łączy w zasadzie cały północny zachód województwa z Opolem. Prowadzi również tę część województwa do autostrady, a z drugiej strony to dobra brama na województwo dolnośląskie, na drogi ekspresowe, które tamtędy przebiegają, więc niezwykle dla nas istotna droga, bardzo przeciążona. Do 2016 roku mająca bardzo wąskie gardło przy wejściu do Opola. Tam był wielki korek przy wjeździe. Ta droga ma niezwykle duże natężenie. W dodatku jeszcze rozbudowywała się elektrownia Opole o kolejne bloki, w związku z czym wiedzieliśmy, że ten fragment województwa przy samym Opolu będzie niezwykle ważny, jeżeli chodzi i o gospodarkę, i o natężenie ruchu. Zdecydowaliśmy o tym, że wybudujemy obwodnicę Czarnowąsów i tak się stało. Była to niezwykle istotna zwłaszcza dla mieszkańców Czarnowąsów oczywiście, ale dla tych wszystkich, którzy podróżują 454 z Namysłowa i z innych miejscowości inwestycja, ponieważ zupełnie zmieniła sposób wjazdu do Opola. Największa jak dotychczas w historii budów Zarządu Dróg Wojewódzkich. Ja już nawet nie mówię o wymiarze finansowym, bo to 120 milionów złotych, ale również jeżeli chodzi o to przedsięwzięcie, bo proszę sobie wyobrazić, że to jest chyba najgorsze z możliwych miejsc, gdzie można budować drogę. Z jednej strony teren zalewowy, bliskość Odry, mijaliśmy linię kolejową, a w dodatku jeszcze bezpośrednia bliskość infrastruktury krytycznej, czyli elektrowni Opole, czyli wszystkie w zasadzie możliwe utrudnienia, które można spotkać przy inwestycji drogi od podstaw. Ale udało się i 4 km ponad nowej drogi powstało, 5 mostów przy tym, 4 ronda, no niezwykle koszto i pracochłonne przedsięwzięcie, a zbudowane w zasadzie w półtora roku, w związku z czym duży chyba też sukces, jeżeli chodzi o takie wykonawstwo. Droga, która komunikuje z Opolem, a co dalej idzie z autostradą A4, cały północno-zachodni fragment województwa opolskiego. W naszej filozofii inwestycji drogowych skupiamy się na takich głównych priorytetach. Jednym z najważniejszych, o ile nie najważniejszym, było to, że byliśmy pierwszym województwem w kraju, które posiadało przez cały odcinek swojego terytorium autostradę. Autostrada A4, no i trzeba było skomunikować całe województwo z tą autostradą. To bardzo istotne znaczenie w naszej polityce związanej z komunikacją, z budową dróg miały obwodnice i ta właśnie obwodnica Czarnowąsów jest najbardziej spektakularna, bo największa, ale wbudowaliśmy w międzyczasie jeszcze kilka innych, począwszy od obwodnicy Głubczyc na południu województwa, obwodnica Grodkowa, bardzo istotna, w pobliżu również autostrady A4, obwodnica Malni i Choruli, obwodnica Dobrodzienia. Kontynuujemy ten program budowy obwodnic. W tej perspektywie mamy zaplanowane obwodnice, między innymi dokończenie obwodnicy Nysy, obwodnicę Namysłowa, obwodnicę Przywór. Tych inwestycji jest bardzo wiele, ale one wszystkie mają swój zamysł. Tym zamysłem jest spowodowanie, aby Nasi przedsiębiorcy, ale również mieszkańcy województwa opolskiego mieli łatwy dostęp do autostrady, która rozprowadza ruch z całego województwa.